Dzień dobry moi drodzy. Dziś znajdujemy się w Jawiszowicach przy ulicy Farackiej w bardzo spokojnej okolicy. Chciałbym zaprezentować Wam dom o powierzchni stu pięćdziesięciu metrów kwadratowych położony na trzydziestosiedmioarowej działce. Witam w środku. Znajdujemy się na parterze piętrowego domu. Mamy tutaj trzy jasne, przestronne pokoje. Dużą łazienkę do własnej aranżacji. A teraz zapraszam do jasnej kuchni z atrakcyjnym widokiem. A teraz na moment zostawiam Was samych. Rozejrzyjcie się po pokojach. Na piętro budynku zapraszam solidnymi drewnianymi schodami. Na piętrze wita nas wolna przestrzeń do własnego zagospodarowania. Może powstać tutaj kuchnia lub garderoba. Mamy również dodatkowe dwa pokoje oraz miejsce na łazienkę. Jeżeli interesuje Cię gotowy dom do zamieszkania od zaraz z widokiem z tarasu na prywatny las, to koniecznie zapoznaj się z tą ofertą.